Dobra, widzowie, zaczęliśmy nową serię. Od biedaka do cebulaka. I w tej serii będziemy się biednymi ludźmi, a potem bogatymi.
Wiem.
Nie no, dobra. Przyniosłem ka- kanapeczki, znalazłem w śmietniku, leżały, ale no chleb zwykły.
Weź tego.
Więc masz to nasze...
Weź, musimy czekać te, te, te kartony, bo powiedzieli.
Wyjdź, bo... Wyjdź, bo nie mogę ci dać. Chodź. Trzymaj. Ja ci nie mogę dać, czekaj. Give. Dobra, się dziś jajem.
No. Ej, z masełkiem to. Nie, nie.
No to chyba, to, to chyba nie masełko.
No, no.
Nie, no, dobra. Może być.
Dobra, zjadłem.
Dobra, trzeba się znowu porozglądać po mieście, co i jak, nie?
Już to najpierw jakąś bazę rozbudujmy.
Ty.
Trochę trzeba te kartony przenieść.
Dobra.
Weź te kartony,
Ładnie to postawiłem. Ustawiam karton. Kurde, policjantki jakieś nas szukają ostatnio, nie? Smutno nam się żyje.
No.
Dobra, chodź, ja idę po coś poszukać w, w pociągu.
Tak, tak.
Może ktoś coś zgubił. O!
Ej, idziemy.
Czy my jedziemy? Ej, dobra.
Chyba.
O, nie jedziemy. Dobra.
Nie, to jest chyba takie wrażenie, wiesz?
Bo tak, bo nigdy w pociągu nie byłem. Nic tu nie ma.
Gdzie jest tu?
O kurde. Dobra. Idziemy na miasto czegoś poszukać.
Ej, to jest śmietnik, nie zauważyłem.
Poszukaj czegoś.
Ej, ej, ej. O Jezu, jak ktoś to mógł wyrzucić? Patrz to. Czekaj. Muszę wyciągnąć to z kieszeni. No, czekaj, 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 czekaj. Czy ja to...
Pizza?
Mi się myli? Pa, pa, to.
Pizza! O, dawaj pizzę. O, burgery? Co? Burgery.
A nie, to, to są nasze zwidy.
O kurde, zniknął mi z ręki. Shake też. O kurde.
Czekaj, teraz. A, wiesz co ja znalazłem? Coś takiego. Będą się na patrz, patrz to.
E, jaki znak by tu dać? O, get out po prostu.
O! Dobra. Ja idę czegoś poszukać.
Dobra, ja tu ściągam też.
To widzowie, będzie smutna historia
Śmietnik!
śmietnika i kabanosa.
What? Bro, what are you talking about, man?
O, śmietnik. Dobra, trzeba poszukać, może coś tu będzie. Dobra, szukamy. Dobra, no dobra. Co? Ktoś wywalił gitarę?
Nie.
Ale zniszczona, ale gra.
Podanie!
Co z piłka? A.
Znalazłem śmietniku piłkę.
Tak zawsze nie lubię.
Okej.
Tak, i tak nie lubiłem piłki nożnej. No dobra, chowam do mojego plecaka gitarę. Bo znalazłem na śmieciach takiego pingwinka.
Tik, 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 tik. O Jezu!
Dobra, ja idę, idę do miasta.
Piłka mi poleciała.
Nasze postacie sobie jakkolwiek żyją, ale też czasami muszą coś ukraść i na, na przykład trzeba być sneaky peeky, jednak jak na przykład teraz w tej sytuacji, bo nikogo nie powinno być o tej godzinie w pracy, bo my wszystko wiemy. Bo my tutaj śpimy na co dzień praktycznie. I teraz idziemy do, do końca po pudełko. Może te, może być te? Nie, to nawet tych nie mogę zabrać. To jakiś skąd zabiorę. Tutaj jest nowy. Dobra, biorę tego. Zabiorę to pudełko. Dobra, mam pudełko. O, co?
To jest zestaw z, z tego, z McDonalda.
Ja, wszystko zielone. Jak chcesz, to możesz zjeść. Ja idę odpakowywać pudełko.
A ja idę to zjeść. O, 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 potknąłem się.
Dobra.
O, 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 boli.
Dobra, idź może odpocznij. Okej.
O, już jest lepiej.
Odpakowuję to.
Czekaj, coś tu pisze. Gdzie? Czekaj. Nagroda za, nagroda za turniej Spike. Co? Co to
Nie wiem, ale do plecaka wkładam. Ja idę jak zawsze oglądać mecz koszykówki, bo ja to lubię, bo to jest mój ulubiony sport, więc yy, ty rób co chcesz, ja idę do szkoły, nara. Codziennie w soboty się jest mecz koszykówki, a jako że Kabanos bardzo lubi yy, koszykówkę, więc zawsze się włamuje do szkoły i ogląda ten mecz. Chociaż i tak chyba będzie puste dzisiaj, idziemy sprawdzić. Ciekawe jak tam śmietnik. O, nauczyciel tam jest, trzeba uważać. O, dobra, jest pusto. Mogę wreszcie zagrać. Jest. Hop. Kurczę. Aj, no nie, znowu. Jestem za mały. Ajajaj. Muszę poćwiczyć. Pajacyki jakieś. Dobra. Ach, ach, ach. Dobra. I jest. Może... O, prawie. Ajajaj. Dobrze, że śmietnik nie wie o mojej pasji, bo pewnie się ze mnie śmiał, co ja robię. O, trafiłem.
O, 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 pomocy!
To się tam tak drze. Dobra, biorę moją piłkę i lecę. O, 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 jak ja szybko biegam. Déjà vu, but you ask for. Dobra, biegnę do tego śmietnika. Jak zawsze tu, tu jest bariera. Śmietnik, co się stało? Śmietnik. Śmietnik. Nie mamy pieniędzy na leczenie, wstawaj ty! Debilu, co ty zrobiłeś?
Pobili mnie.
Nie, nasze kartony, zabrali kartony. Nie.
O, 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 boli.
Śmietnik odpoczywa, ja coś dla ciebie znajdę, obiecuję. Dobra. Pobili śmietnika, musimy coś znaleźć.
Ja coś naprawię.
Nie wiem, jakby to zrobić. Nie mam pieniędzy na to.
Dobra, trzeba szybko do szpitala się wbić. O. Ech. No, żadnych strzykawek nic? Gdzieś tu jest. Zabieram to wszystko. Jeszcze lekarza nie ma, to zabieram to. To jest może coś ważnego? Nie wiem, nie znam się. Dobra, uciekam stąd. Jeszcze tutaj coś jest. Dobra, zabieram to. O, śmietnik.
Na, naprawię.
Mam coś. Dobra, chodź. Połóż się tutaj na ziemię już.
O, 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 uciekaj.
Dobra, tutaj ci spadam. Tak, tak. Niby coś pokazuje, że jesteś krytycznie chory, ale ja cię uratuję, bo jestem najlepszym lekarzem pod słońcem. Okej, okej. Oddychaj. Dobrze, e, wiem, co ci dolega. Głupawość. Dobra, jedz tabletki.
One, czekaj, ja przeczytam. One pomagają w rozwoju e, i nie są w ogóle stosowane na przeciwbólowe i na Hmm.
Dobra, nie słuchaj tego, tylko jedz.
Gdzie to się składa?
Ej, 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 wypluwaj to, wypluwaj to. Skaczę po tobie.
Weź, ja to wyrzucam.
Ej, to mogło być drogie.
Nie. To mnie prawie zabiło. Czekaj, nie słuchaj.
Ech.
O, o, jej, o.
Trzeba się ogarnąć.
Salut, salut.
Trzeba się ogarnąć, trzeba iść do jakiejś pracy może.
My, my, my jesteśmy dzieci. Jak mam, jak mamy, jak mamy iść do pracy?
Czekaj, co to za kartka tutaj? Czytam, poczekaj.
Czekaj, tu też jest kartka. Szukam ogłoszenia. Szukam pracownika w pracy Freddy Fazbear Pizza. Idziemy?
Czemu nie?
Jest
Ile to, ile będzie nam płacić?
pięćset dolarów!
Idziemy! Dobra, szybko, do pociągu.
Za jedno.
Mam to w dupie, że nie ma...
Freddy Fazbear.
Jedziemy.